3, 2, 1 i jedziemy.
Cześć, oglądacie 95. odcinek Webshake TV.
Tym razem już Webshake TV. W zeszłym tygodniu jeszcze było WebTalks, teraz jest Webshake TV. Pewnie zauważyliście tą śliczną czołóweczkę, czy taką pre-czołóweczkę z napisem Pro ISTV.
Szczegóły później, tak? W drugim temacie.
I pewnie zauważyliście zmienioną czołówkę, tą naszą zwykłą, ale właśnie szczegóły w drugim temacie. Na początek mamy dla Was coś mega, mega ważnego, związanego z cenzurą internetu.
Tak, ja miałem dziś początkowo mówić trochę o grach komputerowych i o tym, o różnicach pomiędzy kobietami a mężczyznami. Bo takie fajne badanie się pojawiło na temat polskich graczy. Natomiast w ostatnich dniach, jak pewnie też do Was mogło dotrzeć, pojawiła się dosyć kontrowersyjne hasło pod tytułem SOPA, a w Polsce bardziej ACTA. Czym są te tajemnicze dwie dziwne nazwy? To są ustawy, projekty ustaw. Ten pierwszy SOPA, on obok pipy, jakkolwiek by to nie brzmiało, leży sobie w amerykańskim kongresie.
O SOPie już mówiliśmy kiedyś nawet więcej.
Mówiliśmy?
Tak.
W każdym razie przypomnijmy, że jest to mega kontrowersyjna ustawa, która w domyśle, jakby w zamiarze pomysłodawców ma chronić interesy twórców, chronić interesy praw osób posiadających prawa autorskie do różnych utworów. Natomiast ona jest na tyle dziwnie skrojona i tworzona przez ludzi, którzy nie do końca rozumieją nowe media, że zagraża tak naprawdę wolności internetu i jest jakby pierwszym krokiem do wprowadzenia cenzury w internecie, o co jakby walczyli już giganci wcześniej. Ostatnio mieliście też okazję się przekonać na własnej skórze, bo Wikipedia, tak? Wikipedia, Google chyba, Google nie wyłączyło strony, ale też protestowało. Wikipedia wyłączyła swoją główną stronę na jeden dzień w ramach właśnie tego protestu. Natomiast to, co dotyczy jakby bardziej w większym stopniu polskich internautów i was, to jest projekt ustawy ACTA, którą Polska ma podpisać 26 stycznia. I to jest taka troszkę dziwna sytuacja, bo przede wszystkim Polacy chwalą się tą ustawą, pod tym podpisem, traktując go w kategoriach sukcesu rządu. Natomiast naszym zdaniem raczej nie ma się specjalnie czym chwalić.
Czy wiesz co, ja mam wrażenie, bo ACTA to jest taki dokument, który przez 2 lata był opracowywany w tajemnicy, bez konsultacji,
Tak, on był... Tutaj sam sposób jakby przygotowania tego dokumentu też budzi.
z konsultacjami z jak najmniejszą ilością tam jakichś organizacji, które mogłyby być tym zainteresowane, bez na przykład udziału członków Rady Europejskiej czy w ogóle Parlamentu Europejskiego. I on jest skonstruowany tak, że po prostu zrobili go w tajemnicy, później szybko pokazali, a za chwilę już mówią szybko, szybko to trzeba podpisać. Ja mam wrażenie, że tak, kilka dni temu się do tego przyznali.
No w Polsce on wypłynął chyba parę dni temu, nie?
Ja mam wrażenie, że wiesz co, ta burza, jaka robi się wokół SOPA, to co się stało, ja mam wrażenie, przez chwilę tak mi mignęło gdzieś w głowie, że to mogło być specjalnie, wiesz, żeby odwrócić uwagę od tego, co jest związane z aktą, bo aktę tak naprawdę już za kilka dni, SOPA to jest projekt tak naprawdę ustawy, który jeszcze nie został wprowadzony, natomiast aktę za kilka dni może wprowadzić cała Europa i to się wiąże z tym,
Mhm. Dokładnie. I to nie jest tylko europejski projekt, bo ACTA już jest podpisana przez Stany Zjednoczone, Kanadę, Japonię i wiele innych krajów.
tak. To się wiąże z tym, ACTA może doprowadzić do tego, do po prostu mówiąc wprost cenzury internetu, bo dostawcy internetowi, wasi dostawcy internetowi, jak nie wiem, UPC, telekomunikacja i tak dalej, będą odpowiadać prawnie za to, co wy robicie w internecie.
Dokładnie tak.
Czyli to tak jakby sądzić, nie wiem, Pocztę Polską za to, co przesyła się w listach i czy przypadkiem nie obraża się tam, załóżmy, prezydenta, no nie? I ja tutaj nie mówię tylko o ściąganiu plików z internetu, o pobieraniu nielegalnych treści i tak dalej, bo ku temu ma to służyć, ale tak naprawdę w akcie chodzi o to, żeby powstrzymywać wszystkie procedery, które mogą być karalne. Czyli jeżeli obrażasz jakąś markę i załóżmy sąd, istnieje ryzyko, że sąd mógłby przyznać rację tej marce, to taki service provider, internet service provider może stwierdzić, ok, to zbanujmy to. SOPA o tyle jest bezpieczniejsza, że to musiałby wszystko sprawdzać rząd. A w tym wypadku sprawdzają co dostawcy internetu, którzy mają bezpośrednio i na co dzień dostęp do wszystkiego, co wysyłacie.
Mhm.
Więc tak naprawdę oni się staną taką troszeczkę milicją obywatelską, która będzie pałować jakiekolwiek nieuzasadnione użycie, nie wiem, bluzgów, załóżmy, czy wrzucanie.
Tak. No i monitorowani będą też ci, którzy jakby nie naruszają tego, prawda, prawa.
Wszyscy będą tak naprawdę monitorowani, mogą być monitorowani wtedy i tak naprawdę może dojść do tego, to jest wiadomo już bardzo, bardzo czarny scenariusz, że pozbędziemy się dostępu do takich serwisów, nie wiem, jak YouTube czy Wikipedia, no nie?
Czy Dropbox.
Czy Dropbox, czy cokolwiek, dokładnie, Grooveshark i tak dalej.
Jeśli jest zagrożenie, to po prostu dostawcy będą dla bezpieczeństwa własnego najlepiej blokować wszystko, bo
Jestem, wiesz, ciekaw jestem, na ile na przykład dostawcy mogą z tego zrobić swój taki atut na zasadzie, nie wiem, telekomunikacja jest największym dostawcą, więc będzie ogólnie wiadomo, że w telekomunikacji można więcej, no nie?
w ofercie? Mhm.
Bo oni mają większą możliwość negocjowania z państwem czy z kimkolwiek, bo są po prostu więksi. Jestem ciekaw, czy ja mam nadzieję,
Czyli w przyszłym roku oferty internetu będą wyglądać tak, u nas znajdziesz YouTube'a, albo u nas będzie Grooveshark.
że tego 26 jednak ta Rada Europy, czy tam w Parlamencie Europejskim nie zostanie to przegłosowane, chociaż spoglądałem na statystyki i jeszcze jakieś chyba niecałe 2 lata temu ponad 600 eurodeputowanych było przeciwko akcie. Później, kilka miesięcy później tylko 300 podpisało jakąś tam rezolucję.
Natomiast w październiku albo w listopadzie oni przyjęli, że będą obradować nad aktą za zamkniętymi drzwiami. A wcześniej te rezolucje dotyczyły tego, żeby otworzyć negocjacje na temat akty.
Mhm. No wiesz.
Więc specyfika tego projektu jest strasznie dziwna.
Ale tu jakby nikt chyba nie ma wątpliwości z tych, którzy orientują się jakby jak to działa, że tu jednak mimo wszystko w grę wchodzi jakby duże lobby wytwórni, dużych, dużych koncernów mediowych.
Bo ACTA to nie tylko internet, tak by the way. ACTA to też leki generyczne i tam patenty na nasiona jakichś roślin.
Dokładnie. Więc to jakby za tym wszystkim, ale już nawet skupiając się na tym tylko internecie, jakbyśmy chcieli mówić, to też Krzysiek Gonciarz fajny na swoim kanale puścił też film na ten temat. On jako twórca, który też jakby sporo rzeczy publikuje.
Ja jestem ciekaw, ile ludzi w rządzie, którzy jakby zdecydowali o podpisaniu tej ustawy, przeczytało ją w ogóle.
Dokładnie.
Bo jakby specyfika działania twórców akty jest taka, że oni po prostu rzucają i za 2 dni mówią, jak bardzo potrzebne, za 2 dni w cudzysłowie, jak bardzo potrzebne jest mega szybkie podpisanie tego dokumentu.
Ale pamiętasz, jak było w przypadku tych ustaw kontrowersyjnych, które miały polski internet cenzurować, znaczy umożliwiać cenzurę, to też była sytuacja taka, że jakby tworzyli te dokumenty osoby, tworzyły te osoby, które na co dzień z internetem mają niewiele wspólnego i tak naprawdę do końca nie rozumiały, nad czym pracują.
Tak, tak. No zobaczymy. Ja ciągle mam nadzieję, że jednak tego 26.
To mi przypomina strasznie sytuację na przykład w Chinach, gdzie pamiętasz, jak niektórzy znajomi opowiadają, gdzie tam wchodzisz, na przykład nie wiem, nie masz dostępu do Google, czy nie masz dostępu do YouTube'a.
No, do YouTube'a.
To jest mega, mega niewyobrażalne.
No to jest w ogóle jakaś paranoja. No, ale tyle jeżeli chodzi o ten temat. Teraz mamy dla Was troszeczkę przyjemniejszy temat. Mianowicie, jak pewnie zauważyliście, większość z Was zauważyła, we wtorek wystartowaliśmy z naszym nowym, większym projektem, którego Webshake stał się częścią. Nasz nowy projekt nazywa się ISTV, to jest telewizja rozrywkowo-tematyczna. Znajdziecie tam 3 kanały. Ale może na początek, skąd nazwa, bo kilka osób pytało, jak się to czyta, skąd ta nazwa i tak dalej. Czyta się to ISTV, nie ISTV, ISTV. <clears throat> I wzięło nam się to z tego, że tak naprawdę według nas powoli wszystko staje się telewizją. Tak jak u nas są 3 kanały Fun ISTV, Glam ISTV, Pro ISTV, czyli tak naprawdę można powiedzieć Everything ISTV. Stąd ta nazwa i tak jak wspomniałem wcześniej, mamy 3 kanały w naszej telewizji, to jest Fun, Glam i Pro. Fun to jest typowa rozrywka internetowa, tam możecie znaleźć już właściwie produkcje, które znaliście do tej pory, jak na przykład Chłopaków z Pyta.pl, czy Krzyśka Gonciarza, o którym Dominik przed chwileczką wspominał z programem Zapytaj Beczkę, albo Kamila Szczyglika z Drewon Show. To są produkcje, które już do tej pory mogliście oglądać na YouTubie i one w sumie generowały całkiem spory ruch. Także mam nadzieję, że Wam się spodoba to jak się będą rozwijać pod naszymi skrzydłami. No i dorzuciliśmy też jeden nasz format, który się nazywa Mądrości Milorda. Ci, którzy śledzą nas od jakiegoś czasu, pewnie poznali Milorda Sewiusza, czyli naszego Sewiego, który
Gdzieś nie zdradzać tajemnicę.
występuje w pięknym cylindrze i z piękną parasolką. Drugi kanał to jest kanał Glam. On jest bardziej skierowany do kobiet. Tutaj mamy na początek 2 programy, to jest Style Digger z Asią Glogazą. Asię też możecie już kojarzyć sprzed kamery. W sumie sprzed kamery i z bloga, bo jej blog całkiem nieźle się czyta.
No i jej wideo też było całkiem nieźle oglądane. No i drugi program to jest Kraina Os z Moniką Jurczyk i z jej współpracownicami, czyli z Osą
Ja myślę, że to nie będzie tylko program dla kobiet, że tam też faceci będą chcieli coś pooglądać.
w Krainie Os.
Znaczy w Asie Glogadze również.
Serdecznie, okej, serdecznie zapraszamy też facetów. Zerknijcie, myślę, że Wam się spodoba. No, to tyle, jeżeli chodzi o program dla kobiet, natomiast o kanał dla kobiet, natomiast w kanale dla facetów zostało wszystko to, co było do tej pory na Webshake'u. Jest Mobzilla w niezmienionym składzie, czyli Paweł ciągle recenzuje najlepsze smartfony na rynku i właściwie w Mobzilli niewiele się zmieni, natomiast nasz...
Natomiast nasz program, proszę bardzo,
Dziękuję Ci bardzo. Natomiast nasz program wraca znowu do nazwy Webshake TV, czyli do tej nazwy, którą mieliśmy no, ponad rok temu. Mam nadzieję, że się nie pogubicie w tym wszystkim.
sentymentalnie.
Oczywiście wszystkie archiwalne odcinki, wszystko, co do tej pory znajdowało się na Webshake TV, możecie znaleźć na istv.pl. Webshake TV jeszcze przez jakiś czas będzie wisiał, natomiast ta strona webshake.tv będzie wisiała. Natomiast tam już nie będą pojawiać się żadne nowe materiały, wszystkie nowe materiały będą na istv.pl. Za jakiś czas jakby przekierujemy już webshake.tv pod nasz nowy, większy projekt. I trzymajcie kciuki, bo to, co chcemy zrobić z telewizją, to jest naprawdę coś dużego, z telewizją w internecie i mamy nadzieję, że takie rzeczy jak ACTA, SOPA i te inne takie złe czary nam nie przeszkodzą.
Dokładnie. Tym bardziej, że jakby też czujemy się twórcami, wydawcami i też coś już tam wyprodukowaliśmy i też chyba nie czujemy, żeby ACTA miała jakoś specjalnie chronić nasze interesy.
Nie, to jest, ja podejrzewam, że każdy taki ktoś, kto tworzy, raczej nie czuje, żeby ACTA czy SOPA chroniła interesy, jego interesy.
Ten na końcu tego łańcucha.
Tak naprawdę czują to wytwórnie, czują to wielcy wydawcy, czują to, nie wiem, kurczę, dokładnie tak.
No duże koncerny mediowe, które tak naprawdę liczą kasę, a nie ci końcowi twórcy.
Dla których nic się nie zmieni tak naprawdę. Albo zmieni się bardzo niewiele.
Zmieni się to, że mniej osób będzie się mogło o nich dowiedzieć.
Dokładnie tak. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mieliśmy taki pół na pół informacji, trochę dobrych, trochę złych. Tak czy inaczej widzimy się za tydzień i pamiętajcie, tym razem na istv.pl. See you.
Do zobaczenia.